Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Cieszę się, że mnie odwiedziliście w porannym roku. Nowy sezon się zaczął, 1 września. Może najwyższa pora robić to regularnie, a może nie. Wiele zależy od różnych czynników zewnętrznych, o których też Wam za chwilę poopowiadam. Zanim dzisiejszy temat podejmę, a wydaje się on być odrobinę być może za ciężki, zważywszy na to, że dopiero zaczynamy. Czekajcie, bo jestem świeżo po śniadaniu i troszkę ciutkę mi się odbija. Przepraszam, Boże, jakie to nieprofesjonalne. No ale cóż. Zatem chciałbym Wam przypomnieć mój film z 1 września z zeszłego roku. To był film, w którym mój syn pierwszy raz udawał się do szkoły, mając lat 6. To jest taki ciepły, rodzinny film, więc możecie sobie obejrzeć. Być może poprawi on Wam humory. Dzisiaj natomiast chciałbym podsumować ten rok i przede wszystkim opowiedzieć o tym, jak wpłynął na mojego syna, jak ta szkoła w wieku 6 lat wpłynęła na mojego syna, bo to jest ważne i przypuszczam, że wielu rodziców w podobnej sytuacji, w jakiej ja byłem rok temu, zadaje sobie pytanie, jak to będzie, co to będzie i na pewno się boją i na pewno się denerwują, bo ja tak miałem. Ale moi drodzy, ja miałem to szczęście, że trafiłem na fenomenalną szkołę. Ten rok dla mojego syna był zdecydowanie najlepszą rzeczą, jaka mu się przydarzyła. To, jak się rozwinął, umie czytać, umie pisać, ale to są rzeczy drugorzędne. Jego umiejętności społeczne, jego umiejętności prowadzenia rozmowy, argumentacji, logicznego rozumowania, to jest coś, co skoczyło na zupełnie inny poziom. Oczywiście to jest naturalny rozwój dziecka. Pewnie by się poprawił tak czy inaczej, jakby rozwinął w naturalny sposób. Ale ten przeskok był gigantyczny. Ja widziałem każdy jego krok do przodu, spędzałem z nim masę czasu przy nauce. Zaraz zapytacie, jak to? A to nie szkoła się powinna zajmować nauką? Pewnie, że tak. I zajmuje się, ale my mamy dzięki temu okazję, żeby pospędzać trochę czasu razem. Sporo poświęciłem, żeby nauczyć go czytać szybciej, bo mi się <laughs> O Jezu, przepraszam, za szybko mówię. Wydawało mi się, że uczy się za wolno, potem się okazało, że fenomenalnie sobie radzi. Jest dużo obaw i dużo trosk. I teraz oczywiście cała ta zabawa z szkołą dla 6- i dla 7-latków stała się niestety problemem politycznym. I to jest masakra, to jest tragedia. Ja nie mam do polityków polskich, no nie darzę ich zbytnim szacunkiem. No, tam już nie chcę wspominać o taśmach prawdy, bo to właściwie nie chodzi o to, co było dokładnie tam powiedziane. Chodzi mi o zachowanie tych polityków. Tam słoma z butów wystaje, to jest chamstwo, to jest naprawdę niski poziom kultury, to jest tragedia, że mamy takich polityków. No ale taka przeciętna narodu na to wygląda, no takich żeśmy sobie wybrali. Może nie ma innych, no cholera wie, ale nie o tym chcę opowiadać. Każdy jeden, żeby było wszystko jasne. Naprawdę, banda warchołów. I oni się teraz bawią tą szkołą i z jednej strony, jakby nawiązując do moich doświadczeń, chciałbym powiedzieć tak, że cholera jasna, jeżeli już się podejmie jakąś decyzję, to warto się chociaż przez jakiś czas jej trzymać, a nie zmieniać ją co chwilę w zależności od tego, jaka opcja polityczna rządzi i komu trzeba się podlizać, jeżeli chodzi o wyborców. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz.
Nie jestem przekonany, że nie wszystkie szkoły są gotowe do przyjęcia sześciolatków i że na to Ministerstwo Edukacji powinno zwrócić uwagę najbardziej. To znaczy każda szkoła, która jest przygotowana, powinna dostawać rekomendacje Ministerstwa Edukacji i tam w tej szkole można przyjmować sześciolatków. Natomiast jeżeli taka szkoła nie jest przygotowana, to Ministerstwo Edukacji też powinno to sprawdzić i powiedzieć: nie, słuchajcie, nie jesteście przygotowani, w tym miejscu można przyjmować tylko siedmiolatków. I w zależności od tego być może dzielić i jednak dać rodzicom ten wybór. Ja wiem, że to jak się da ten wybór, to większość rodziców zaprowadzi dzieci do szkoły, ała, ręka mnie boli, w wieku 7 lat. Wiem, że tak będzie, ale to będzie błąd. To będzie błąd, zwłaszcza jeżeli szkoła jest gotowa. Nie bójcie się, nie panikujcie, upewnijcie się tylko co do tego, czy ta szkoła ma jakiś sens. Mój Boże, za poważnie, to wszystko się takie poważne robi. No właśnie przez te polityczne konotacje. To nie powinna być dyskusja o tym, że politycy się bawią naszymi dziećmi, bo taka jest prawda. Tylko powinna być o tym dyskusja, jak bardzo dziecko może się zmienić i jak fantastycznie dobrze przygotowana do tego szkoła może pozytywnie wpłynąć. I jacy będziecie zadowoleni, posyłając dziecko jakby sześciolatka do szkoły. Ale kto wie, no może jak poślecie siedmiolatka do szkoły, to on też w wieku 8 lat będzie tak fantastycznie rozwinięty i będzie można z nim o wielu rzeczach pogadać. Ale lepiej wcześniej, tak sobie myślę. Lepiej wcześniej. No cóż, moi drodzy, no bardzo miło mi was widzieć. Chciałbym powiedzieć jeszcze, o no cholerny świat, widzicie? To dla mnie jest trochę... <clears throat> Dobrze, powiem wam tak. Czuję się nie do końca pewnie, znowu występując przed kamerą mobilną, bo to jest trochę inna forma nagrywania. Tam do tej pory, jak kamerę miałem popsutą, to sobie siedziałem przed mikrofonem, trochę jak w stacji radiowej. Fajnie to wyglądało swoją drogą, jakby tak, no nie wiem, tak mi się wydawało, takie profesjonalne bardziej. Tu jest bardziej amatorskie. Dawno tego nie robiłem. Do takich rzeczy trzeba się przyzwyczaić. Trochę jestem zresztą prześwietlony, ale to z dworu. Wszystko miało inaczej wyglądać. 1 września miałem już robić porannego rocka ze swojego ogródka, z którego widać moje biuro. Ale nic z tego, nic z tego, bo nasi budowlańcy się nie wywiązali z terminarza, wszystko jest opóźnione, więc no nie wygląda to tak, jak chciałbym, żeby wyglądało. Karetki jeżdżą, a tam już bym był trochę poza miastem, takie rzeczy, więc najlepsze jeszcze przed nami, myślę, przede mną i przed wami, jeżeli lubicie oglądać te programy. I mam nadzieję, że widzimy się w środę. Jako że jakby nie mam jeszcze ustalonego miejsca, w którym to nagrywam, no to regularność może nie do końca odpowiadać temu, do czego jesteście przyzwyczajeni. Staram się to robić 3 razy w tygodniu, w poniedziałki, w środę i w piątki. Ale spokojnie, prędzej czy później do tej regularności przejdziemy. Ja też się muszę przyzwyczaić. 1 września, pora do pracy. <laughs> Trzymajcie się, papa. No wiem, no wiem, no zaraz będziecie łapali ze słowa. Wiem, że masę ludzi pracowało przez całe wakacje, wiem.
No. Wiem, to nie był jakiś tam przytyk albo próba obśmiewania kogoś albo coś. Wiem, że różnie, różnie to bywa i różne rzeczy ludzie robią i czasami muszą siedzieć, kurde, od rana do wieczora, a tu przychodzi jakiś gościu, co sobie gra w gierki i mówi: o, pora do pracy. Łatwo ci powiedzieć, gościu, nie? No łatwo, łatwo. Ale nic złego nie miałem na myśli. Życzę wam miłego dnia, trzymajcie się. Hej, hej.